Akurat na czas konkursu chopinowskiego pomnik Chopina w Łazienkach był zakryty. Nie można go było oglądać, a tyle osób, i Polaków, i cudzoziemców, którzy przybyli na ten konkurs, bardzo chciało zobaczyć ten słynny pomnik Chopina, który tak wrósł się w krajobraz Warszawy i warszawską tradycję. Ale nie, akurat wtedy zarządzono remont i nie można było oglądać pomnika Chopina. A obecnie nie można dojechać na dworzec centralny w Warszawie. Nie można dojechać na dworzec centralny w Warszawie, skąd jest najlepszy punkt, żeby dołączyć do Marszu Niepodległości. I chyba o to właśnie chodziło. O to właśnie chodziło. No, o niepodległość trzeba walczyć stale. I też o Marsz Niepodległości. A jakie mamy władze, to już po prostu zostawiam bez komentarza.